Dużo potem jechać, no to mądry człowiek tak nie postępuje. Wiem, że w niektórych krajach ten próg tolerancji dopuszczający do kierowania pojazdami po użyciu alkoholu jest większy jak u nas, bo przykładowo we Włoszech jest zero przecinek osiem promila. Tutaj, tutaj któryś z uczestników miał zero przecinek dziewięć promila, niewiele więcej jak dopuszczalne jest we Włoszech. A zobaczcie, jakie skutki mogą być. Także ja bym już tutaj podziękował. Zakończymy pierwszą część. Dla informacji dostaniecie od swoich nauczycieli ankietę do, do wypełnienia. Jutro te ankiety będą zebrane. To ankietę wypełnicie po zakończeniu całej debaty. To będzie po prostu ocena debaty, jak wam się podobało, ta, ta, tak dalej. Ja dziękuję bardzo i zapraszam tutaj strażaków.
Witam serdecznie. Wraz z kolegami, z przyjaciółmi ze straży, z ratownikami z O S P Lubawa przygotowaliśmy do Was kilka sytuacji e, prostych, bezprzyrządowych e, sytuacji, w których można udzielić pierwszej pomocy, nie mając praktycznie żadnego sprzętu. Panowie, pani, zapraszam na środek. Pamiętajmy o tym, żeby podchodzić do poszkodowanego od strony nóg, że jeżeli ta osoba jest pijana, agresywna, ona zawsze będzie w naszą stronę patrzeć. Będziemy widzieli, co ona robi. Potrząsamy za barki, mówimy do tej osoby. Nie reaguje. Sprawdzamy oddech. Jest tętno, jest oddech. Samodzielny. Układamy w pozycji bocznej ustalonej lub tak zwanej pozycji bezpiecznej. Jedna ręka uniesiona ku górze, ręka dalsza pod policzek, dalsza noga zgięta w kolanie i działamy jak przeciwwaga. Rękę układamy pod policzkiem z odchylonym kącikiem ust do dołu i odchyloną głową, żeby można było swobodnie oddychać. I kontrolujemy tętno co minutę. Pamiętajmy o tym, żeby służby ratunkowe wezwać jak najwcześniej, bo jeżeli ta osoba zatrzyma nam się krążeniowo, będzie ten czas do przyjazdu karetki wydłużony. Zauważyliśmy osobę nieprzytomną, wzywamy pomoc, podchodzimy, sprawdzamy, jaki jest stan, możemy przekazać informację e, służbom ratunkowym czy dyżurnemu w punkcie alarmowym, jaki jest stan poszkodowanego, co się z nim dzieje.
Z powrotem wracamy. Kolega leży tak jak leżał. Rozglądamy się, czy wokół się nic złego nie dzieje. Osoba nie reaguje, nie oddycha. Zatrzymanie krążenia, R K O. Kto wie, ile uciśnięć, w jakim tempie? Ile wdechów? A od czego zaczynamy? Od czego zaczynamy? trzydzieści uciśnięć. Jedyny przypadek, gdzie zaczynamy od wdechów, to jest podtopienie, gdzie do zatrzymania krążenia doszło na skutek niedotlenienia, czyli zatknięcia tchawicy i wtedy zaczynamy od wdechów. W tej chwili ratownik wykonuje trzydzieści uciśnięć na dwa wdechy. Co kilka minut sprawdzamy stan poszkodowanego, czy oddech i tętno wróciły. dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. Sprawdzamy tętno. Oddech. Jest oddech. Pozycja boczna ustalona i kontrolowanie osoby poszkodowanej, kontrolowanie oddechu co minutę. Oczywiście wezwanie służb ratunkowych. Osiem osób z sali. Dobra, mamy. Fajna ekipa. Chciałbym z tego miejsca podziękować IKEA Industry Lubawa za zasponsorowanie dla Was takich odblaskowych elementów, które dostaniecie wszyscy po e, skończonej debacie. Panowie, dzielimy się parami po dwie osoby. A może ja podzielę? Sytuacja jak poprzednio. Nie widzieliśmy osoby, która leży na chodniku wcześniej. Nie widzieliśmy, jak upada. Nie wiemy, co się jej stało. Podchodzicie jak kolega wcześniej, my będziemy was instruować również. Śmiało. To nie jest takie proste.
Znaczy to jest bardzo proste, nie trzeba się bać przede wszystkim. I pamiętajcie o jednym. Wykonując jakiekolwiek czynności, yy, masaż serca, udrożnienie dróg oddechowych spowoduje to, że ta osoba ma szansę przeżyć. Jeżeli nie zrobimy nic, na pewno umrze. Jeżeli jest głęboko nieprzytomna, język opada, zatyka drogi oddechowe i ta osoba nie ma szans na przeżycie. Działamy na przeciwwagę. W ten sposób yy, nawet małej postury człowiek potrafi położyć w pozycji bezpiecznej osobę dużych gabarytów. Nie trzeba zbyt dużej siły, grawitacja zrobi swoje. Pamiętajmy o zachowaniu komfortu cieplnego takiej osobie, która leży w pozycji bocznej ustalonej. Przykryjmy ją, nie wiem, swoją kurtką, jeżeli nie mamy nic innego. Jeżeli mamy apteczkę podręczną, folię życia, żeby zachować komfort cieplny złotą stroną do góry. Ręka bliższa ugięta, ręka dalsza do policzka, noga dalsza ugięta w kolanie i na przeciwwagę. I tętno sprawdzamy u takiej osoby ułożone w takiej pozycji co minutę. Panowie, opowiedzcie swoje wrażenia.
Ja tak samo jak kolega.
A dlaczego powielasz wzorce? Użyj swoich słów.
Nie było ciężko.
Słuchajcie, ja wiem, że pamiętajcie o jednym. Udzielanie pomocy Nie kosztuje, udzielanie pomocy nie boli, a przez to spowodować, że ta śmiertelność przy zatrzymaniu krążenia, przy podtopieniach, przy zwykłych omdleniach będzie malała. Przy wypadkach komunikacyjnych również bardzo ważną rzeczą jest, aby jak najszybciej wezwać służby ratunkowe. Im krótszy czas przybycia na miejsce zdarzenia, tym lepsze efekty i rokowania na przyszłość dla osób poszkodowanych.